Pięć tysięcy subów. Wasze zdrowie. Tak smakuje popularność. Słuchajcie, mamy święto na kanale. pięć tysięcy subów. Pamiętam, jakbym wczoraj <laughs> dopiero nagrywał special na tysiąc, a już jest was pięć razy więcej. Chciałbym wyrazić swoją wdzięczność, to na pewno. Wszystkim wam, którzy zdecydowaliście się zasubskrybować, zostać na dłużej, kliknąć magiczny guzik i wspierać zupełnie nikomu nieznaną osobę w internecie. Więc yy, bardzo za to dziękuję i cieszę się, że wy cieszycie się moim contentem. Cieszę się, że mogę to robić, że mam to dla kogo robić, no bo jak dobrze wiemy, bez widzów kanał na YouTubie nie istnieje. Dzisiaj natomiast z okazji specialu zrobię coś dla was po raz kolejny, bo zdałem sobie sprawę, że... Karetka. Zdałem sobie sprawę, że jak na youtubera książkowego, to ja się dość rzadko pokazuję z książkami, musicie przyznać. Więc dziś pora to zmienić, bo dzisiaj pokażę wam wszystkie moje książki. Znaczy, nie tak, że każdą książkę, jaką mam w domu, tylko te takie książki, które chciałbym pokazać, ale które mają jakiś sens dla tego kanału i o których mogę powiedzieć coś ciekawego. Zapraszam. Zanim zaczniemy, to jeszcze zapraszam serdecznie na mojego Instagrama, na którym wciąż nie ma nawet trzystu osób, co jak na following tego kanału jest dość, myślę, kiepskim wynikiem. Jak wbijecie pięćset followersów tam, to, to nie będzie specialu, ale będę się cieszył i będzie fajnie. Ogólnie tam zdjęcia wstawiam, więc naprawdę jak macie Instagrama, to wiecie, warto. No oprócz tego jest jeszcze LUBIMYCZYTAĆ Nowa Fantastyka, co nie? Tam też zapraszam. A jeżeli ktoś czuje, że w ten jubileuszowy odcinek chciałby wyrazić swoją wdzięczność w jakiś bardziej specyficzny sposób, no to zachęcam do wspierania kanału i zyskania fajnych bonusów, których będzie zresztą coraz więcej. A my już zaczynajmy i zaraz zobaczycie, jakie wspaniałe książki dla was przygotowałem. I tutaj muszę was zmartwić, jeżeli ktoś liczył jakieś dwa tysiące książek, no to nie, nie, nie mam aż tylu, nie mam nawet dwustu. Chodzi mi o to, że ja do literatury podchodzę trochę inaczej i ja jestem bardzo wybredny, jeśli chodzi o kupowanie książek. Ja kupuję książki, które albo wiem, że mi się spodobają, albo chciałbym mieć na półce, albo mi się jakieś wydanie spodobało, albo coś takiego. Ale ja dużo książek, które przeczytałem, to przeczytałem po prostu z biblioteki, bo tak jest łatwiej, bo niektóre książki łatwiej jest dostać w bibliotece niż w księgarni, to też jest, myślę, martwiące. Tak czy inaczej tutaj jest taki zbiór książek, yy, które z chęcią kupiłem i zbiór książek, które kupiłem przypadkowo, no zobaczycie zresztą. Zaczynamy od y, trzech książek y, Philipa y, K. Dicka, które kupiłem dość niedawno. Śliczne wydania to są w ogóle. Blade Runner czy Androidy marzą o elektrycznych owcach, czyli no klasyczek, myślę, klasyczek, z którym jeszcze się nie zapoznałem, a jak powiecie komuś, kto jest Jakby zorientowany w science fiction, czy zna Blade Runnera, no to powie, że tak. A ja znam, ale ani nie czytałem, ani nie oglądałem, więc w końcu muszę to zrobić i ta książka też czeka w kolejce. Kolejną książką jest Człowiek z Wysokiego Zamku, czyli też taki dość duży tytuł, jeśli chodzi o Dicka właśnie. On też sobie czeka, więc na razie nie mogę o nim za dużo powiedzieć, ale starałem się właśnie wybierać takie pozycje, które no, najlepiej świadczą o autorze, można powiedzieć. I w końcu Ubik, czyli trzecia książka Dicka, którą czytam obecnie, jest o ludziach z nadprzyrodzonymi zdolnościami w takiej alternatywnej rzeczywistości i to chyba nie da się nic więcej o tej książce powiedzieć, bo ona jest dość szalona, ale mi się na razie podoba i ten styl jest taki fajny, bo nie da się za bardzo tego porównać do, do czegoś innego, wiecie, bo wśród tych autorów science fiction to, to nie jest ani Lem, ani Asimov, ani Cixin Liu. Jest, myślę, dość oryginalny ten Dick. Proszę nie robić sobie głupich żartów z nazwiska. Jak już o Cixinie Liu mowa, to kupiłem sobie całą serię, bo była w dobrej cenie. Yy, całą serię, to się nazywa Wspomnienia o przyszłości Ziemi, ale wszyscy mówią Problem Trzech Ciał, a to jest tylko pierwsza część. Ona się prezentuje w ogóle tak, więc bardzo ładnie. Tu jest w ogóle logo Netflixa, bo jest serial, ale on jest podobno taki o. Ale bardzo ładnie to ogólnie wygląda. Przeczytałem na razie tylko Problem Trzech Ciał i jest ciekawy, myślę, że jest warty uwagi. Te dwie czekają na swoją kolej, bo to też są cegły. Jakby widzicie, że to się skaluje, bo to jest pierwsza, druga i trzecia. To, to jest masakra. To jest masakra dla kogoś, kto czyta wolno tak jak ja. Ale kiedyś, myślę, do nich wrócę. Kiedyś na pewno. Dalej mamy aż sześć książek od wydawnictwa Rebis, które bardzo ładnie tworzą wzór na półce. Wszystkie mają białe okładki, tylko się różnią tymi kolorami napisów. E, Pokrótce je omówmy, ale tak, żeby ten odcinek nie trwał czterech godzin. Literalnie tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, książka, której myślę nie trzeba przedstawiać. Dystopia raczej. E, książka, która no... No, no co ja mam o niej powiedzieć? No, to jest klasyka, tak? To jest klasyka. Jeżeli nie czytaliście, to naprawdę warto, bo jest to na pewno ciekawe przedstawienie świata, świata może naszej przyszłości zinwigilowanej. Choć miejmy nadzieję, że nie będziemy nigdy żyć w czerwonym państwie. Kwiaty dla Algernona. Genialna książka, cudownie się ją czytało. Książka o modyfikacji mózgu u dorosłego, który był upośledzony, a teraz staje się gigamądry. No i tutaj jest właśnie ten dysonans, co się dzieje z człowiekiem, kiedy nagle dostanie ogromną ilość inteligencji i będzie musiał jakąś ulokować. Jak w ogóle zmienia się życie człowieka, który był marginesem społecznym przez to, że był upośledzony, do tak naprawdę przechodzi na salony, tak? Bo, bo nagle się staje super geniuszem. Więc książka naprawdę dająca do myślenia, książka myślę wzruszająca, choć oczywiście ja nie płaczę na książkach, wiecie, chłopaki nie płaczą. Naprawdę, jeżeli lubicie takie klimaty trochę bardziej psychologiczne, to super. Wieczna wojna Joe Haldemana, czyli książka inspirowana wojną w Wietnamie, bo jej autor jest weteranem. Za dużo keksu, za dużo yy, Takiej, takiej głupoty militarnej, nie wiem jak to określić, nie, niezbyt mi to smakowało, wiecie, to tak yy, widać, że to jest stare science fiction, ale stare science fiction, które źle się zestarzało i które może kiedyś było o wiele lepsze, szczególnie jeżeli się pamięta wojnę w Wietnamie, bo tutaj jest naprawdę dużo odniesień do tego. Te dwie książki, obie Artura C. Clarke'a, Odyseja Kosmiczna bardziej znana, Koniec Dzieciństwa myślę, że o wiele mniej. Obie są jeszcze do przeczytania, nie wiem o nich na razie nic, to znaczy wiem mniej więcej o, o, o czym są, powiedzmy, ale no tutaj jest blurb jakiś fajny, ale no raczej Odyseja to jest, no raczej kojarzymy film, ale to jest, wiecie, książka, nie? Więc... Więc tak, czekajcie, przeczytam sobie. No tak czy inaczej obie science fiction, więc y, dla mnie pewnie idealne. No i Olśnienie Paula Andersona. To jest Paul w ogóle, a nie Paul. Wow. Olśnienie, czyli co by było, gdyby każdy na ziemi nagle stał się geniuszem łącznie zwie- ze zwierzętami. Trochę podobne do Kwiaty dla Algernona, ale e, jednak trochę inny styl, bo tutaj wszyscy się stają mądrzy i cała ziemia zaczyna świrować. Jest tutaj taki wątek postapo, e, wątek jakby nagłego rozwoju świata. Ogólnie cieniutka książeczka dosyć, e, więc fajna taka do przeczytania, do zrelaksowania się, do zastanowienia trochę nad życiem, nad tym, czym jest właściwie inteligencja. Mam nadzieję, że one nie spadną. Czy wy to widzicie, jak to w ogóle teraz wygląda? Teraz powinniście widzieć, ale to, to spokojnie, zaraz ich będzie więcej. Dalej mamy trzy książki Toshikazu Kawaguchiego. Zanim wystygnie kawa, nie wiem, czy można to nazwać trylogią, pewnie tak. Czytałem na razie tylko pierwszą część, klasyk, ale y, ogólnie koncept bardzo fajny, kawiarnia, która pozwala przenosić się y, w czasie. I warunek jest taki, że właśnie musisz wrócić z tej przeszłości, zanim wystygnie kawa. Więc koncept bardzo prosty, ale dający duże pole do popisu i ogólnie taka książka, mi się to kojarzy właśnie z Murakamim, dlatego ja to sobie kupiłem, bo ja lubię Murakamiego, nie wiem, czy lubicie Murakamiego. E, czy wy widzicie tę dżengę, którą ja tu sobie układam? I ogólnie yy, no, mi się spodobał ten koncept właśnie, że są podróże w czasie, ludzkie tam jakieś dramaty, rozterki. Ja lubię, lubię w ogóle japońską literaturę za ten taki wątek, powiedzmy, nadprzyrodzony i ten taki sznyt dość oszczędny, który jest, myślę, dość charakterystyczny dla autorów japońskich, chociaż tak się wypowiadam, jakbym tych książek przeczytał trzydzieści japońskich, ale wiecie, o co chodzi. Dalej, Żniwa Śmierci, Neal Shusterman. Mam, mam wszystkie części, to nie tak, że, że drugą zjadłem, po prostu druga jest y, na wypożyczeniu. Y, Tomu trzeciego i pół, bo tak się go chyba określa, jeszcze nie czytałem, ale ogólnie seria, myślę, bardzo fajna, taka seria młodzieżowa. Dobrze, że są dalej takie serie, serie, które Yy, właśnie bazują nie na tym, co najbardziej lubimy na tym kanale, czyli na keksie, na bad boyach i innych takich sprawach, tylko naprawdę jest tu ciekawy świat przedstawiony, jest taka interesująca przyszłość moim zdaniem, przyszłość, która yy, no jest jakaś tam szansa, że ona się wydarzy, co nie? Jest zabawa śmiercią, jest yy, kwestia sztucznej inteligencji, dużego rozwoju cywilizacji, no a przy tym są ludzkie intrygi i tak dalej. Naprawdę dobrze zrobiona książka, w ogóle seria. Nie jest idealna, wiadomo, trochę jestem zły na niego, znaczy na Shustermana za trzeci tom, bo według mnie w trzecim tomie za bardzo poleciał. Powiedzcie swoje zdanie, ale według mnie to... To, co się tam działo, to mi się mózg zamienił po prostu w galaretę, co nie? Ale no, jego, jego książka, tak? Po prostu... Yy, zakończenia rzadko kiedy są satysfakcjonujące, co nie? Znaczy, może powinny, ale myślę, że często autor ma inną wizję niż czytelnik zupełnie. Okej, zrobimy sobie z tego nowy stosik i idziemy po następne. Moi drodzy, Bakemonogatari. Tak, y, mam mangi, tak, czytam mangi, oglądam anime czasami, jestem y, mangozjebem, przykro mi. Y, możecie osubskrybować ten kanał. Mam dziewięć tomów, one są dość takie kolorowe. Okładek nie będę pokazywał szczególnie niektórych. To, to pierwsza jest taka, myślę, bezpieczna. To na niej się skupmy. Bakemonogatari to jest bardzo fajna seria, bo jest ten element nadprzyrodzony. Ja go bardzo lubię, jak element taki właśnie mm, pozanaturalny, tak to nazwijmy, supernatural, to on jest tak wprowadzony nieoczywiście, że ogólnie jest świat jakby normalny, ale dzieją się jakieś dziwne rzeczy, które sprawiają, że yy, no właśnie jest ten taki smaczek, że nie jest to w stu procentach jakiś świat fantasy czy coś, tylko są jakieś takie dziwne elementy, są jakieś potwory, które no Bakemonogatari, tak, kto umie podstawę japońskiego, no to sobie łatwo przetłumaczy, co znaczy tytuł. Jest to jedna z moich takich ulubionych mang. Yy, chciałbym tutaj wymienić jeszcze Berserka, choć nie mam go oczywiście, ale przeczytałem około trzystu tomów i to też jest majstersztyk. Także to odłóżmy na drugą dżengę. Jeszcze jedna manga, która mi leży na półce, to jest pierwszy tom Fire Puncha. Kiedyś kupiłem, miałem jeszcze drugi, ale już poszedł sobie. Yy, ogólnie jakby spoko, ale stwierdziłem, że nie będę tego zbierał, więc leży sobie. Mała nuta nostalgii. Yy, z jakiegoś powodu trzymam jeszcze takie trzy książki z okresu dziecięcego. Są dwa tomy Ulyssesa Moore'a, które mi się bardzo fajnie czytało, znaczy tak mam wrażenie, że na pewno pierwszy przeczytałem, czy przeczytałem drugi, nie jestem pewien, ale bardzo fajne książki właśnie na takie dwanaście lat, dziesięć może, yy, spoko. Ten sam przedział wiekowy, Tajemnica klejnotu Nefertiti. Także moi yy, bardzo młodzi widzowie, to są fajne książki. Takie naprawdę do przeczytania, przystępne. Yy, wiadomo, to jest stare, co nie? Ja, ja jestem stary. To są książki mojego dzieciństwa, nie waszego. Ale Spoko. Jak dla mnie, jakbym miał dziesięć lat mniej, to myślę, że znowu bym przeczytał. Znaczy, teraz nic też nie stoi na przeszkodzie, co nie? No ale powiedzmy, że nie mam tyle czasu. Siup. Pamiętajcie, że jak jest gorąco, to trzeba pić wodę i się nawadniać. Kolejna książka na mojej półce, Pismo Święte. No, come on. Zbierać książki i Pisma Świętego nie mieć? Mam wrażenie, że mają w domu ludzie, którzy niespecjalnie są jakby blisko takiej literatury. Ale mam, posiadam, dobrze leży w dłoni. Chciałbym na pewno y, zacząć faktycznie czytać, ale to nie jest też takie proste, jakby się mogło wydawać. Agatha Christie, Morderstwo w Orient Expressie. Jest tego film, który teraz bodajże jest filmem archiwalnym, dostępnym dla wspierających. Jeden z moich pierwszych kryminałów w ogóle i kryminał, który mnie przekonał do tego, że Agatha Christie jest, znaczy w ogóle przekonał mnie do tego, że kryminały są dobre, że fajne, że nie muszą być nudne, bo ja miałem takie patrzenie, że a kryminał, co tam może być ciekawego, nie? Ciągle ten sam koncept, że mordercą jest Loka i tak dalej, ale naprawdę wciągnąłem się i naprawdę super to było poprowadzone. Ostatnio przeczytałem jeszcze jedną książkę Christie. Wiedzielibyście o tym, jakbyście byli na moim LUBIMYCZYTAĆ. Ale naprawdę y, świetnie jakby... Świetnie pokazuje wszystko. Według mnie to jest naprawdę bardzo dobra książka. Ja nie wiem, na pewno są lepsze książki Christie. Zgaduję, że są, ale ta mi się podobała. Serio. Umberto Eco, Imię Róży. Klasyk, duży tytuł. Tytuł taki salonowy, myślę, tak? Nie wiem, czy ta koszula by wystarczyła, żeby przeczytać ten tytuł. I jak ktoś pamięta mój book haul sprzed ponad pół roku, ludzie, kiedy to było, to ja tam powiedziałem, że... No, zobaczymy, bo to ma stron y, jakieś siedemset, więc tak, y, jak wejdziecie na ten kanał w grudniu przyszłego roku, to będę w połowie. I odnoszę wrażenie, że to może być prawda, bo jest lipiec, a ja ledwo ją otworzyłem. Władca Much, y, nie ten. Władca Much, czyli książka o chłopcach, którzy się zgubili na wyspie i teraz muszą sami jakoś przeżyć. Książka, która zaczyna się od sielanki, a kończy na y, brutalnym y, walczeniu o przetrwanie i ogólnej masakrze. Chciałem więcej tego gore, chciałem więcej tego obłędu, tej psychozy. Nie dostałem niestety, ale i tak bardzo dobrze się to czytało, bardzo klimatyczna książka i serio polecam. Jak pisać pamiętnik rzemieślnika, coś co kupiłem, co by się trochę w tym pisarstwie udoskonalić. Część to jest biografia Kinga, druga część to jest faktycznie jakieś takie porady pisarskie. Ogólnie spoko, bardziej dla fanów Kinga myślę, może też dla osób, które właśnie zaczynają przygodę z pisaniem. Na pewno nie jest jakiś genialny poradnik, ale no hej, zawsze warto przeczytać coś od człowieka, który y, napisał tyle książek i tyle książek bestsellerowych. H P Lovecraft, Zew Cthulhu, Jestem w trakcie, przeczytałem jedno opowiadanie, bo to jest zbiór opowiadań. To jest chyba taki w ogóle jeden z takich większych klasyków, większych tytułów od Lovecrafta. No jest gęsto, jest ten taki klimat tej grozy właśnie, właściwy Lovecraftowi. To jest specyficzny horror, to na pewno nie jest horror dla każdego. Miejscami jest nudno ogólnie u Lovecrafta. To muszę przyznać, że nie wszystkie opowiadania trzymają ten sam poziom i są opowiadania lepsze i gorsze. Niektóre są przeciągnięte, niektóre są takie bardzo jakieś zamerykanizowane i ogólnie mógłby pisać zwięźlej, jakby to było trochę bardziej zwięzłe, trochę mniej czasu poświęcałby na pierdoły, a trochę więcej na opisywanie tego nieopisywalnego horroru, to myślę, że byłoby lepiej. No ale to kim ja jestem, żeby Lovecrafta poprawiać, nie? Potęga podświadomości. Kto oglądał dwa filmy, ten wie. Może ja już nie będę tutaj y, się wymądrzał. Y, problem jest tylko taki, że ona mi się zalała, widzicie, ona jest taka, o, taka pogięta, pofalowana, jest brzydka po prostu i ja nawet nie mam jej jak opchnąć jakiemuś frajerowi, który by w to uwierzył, tylko tak leży u mnie i przypomina mi o ludzkiej wierze i ludzkiej naiwności, że jakiś, jakaś podświadomość rozwiąże problemy, które jakby sami sobie tworzą i które no jakby... No nie, no nie, nie będę już w to wchodził. No potęga podświadomości, Joseph Murphy. Doktor Jekyll i Pan Hyde, też klasyka. Książeczka bardzo cieniutka, jeżeli myśleliście, że to jest grubsze, to byliście w błędzie. Książka bardzo fajna, wiadomo, stara, ale jara, dalej się to przyjemnie czyta. Wiadomo, no, większość osób, myślę, wie, jaki jest twist tej książki, więc tego już się nie czyta dla twistu, tylko dlatego, że to jest właśnie klasyk i jeden z takich pierwszych y, tworów, który opowiadałby o takiej przemianie człowieka i w ogóle. Y, Przyjemnie się to czytało, naprawdę, jak na tak starą książkę, bo ona była wydana w dziewiętnastym wieku, tak? Chyba tak. To naprawdę jest, jest dobra, trzyma się. Faraon Bolesława Prusa, wydanie jakieś super stare, wziąłem z domu, żeby było więcej tutaj na półce książek. Kiedyś się może za to zabiorę. Napiszcie, jak jest tu fan jakiejś takiej literatury polskiej starszej, to niech napisze, czy Faraon Prusa jest godny w ogóle czytania. Mitologia Parandowskiego, czyli takie fajne kompendium wiedzy o starożytnych Grekach i Rzymianach i ich wszystkich dziwactwach. W ogóle patrzcie, jakie to było drogie, tysiąc dwieście złotych. Naprawdę stare wydanie, ale yy, no, można się dużo dowiedzieć, tak? Jeżeli yy, lata szkolne już są dawno za wami, albo po prostu nie uważacie w tej szkole, a chcecie się dowiedzieć o kulturze Greków i Rzymian, znaczy o religii konkretnie, bo to jest mitologia, yy, no to spoko jakby książka, bo ona tu ładnie wszystko podsumowuje i opisuje tak naprawdę zdecydowaną większość to, co trzeba wiedzieć, żeby ogarniać ten świat. Czekajcie, ja tu muszę trochę poprzesuwać, bo ta, ta, ta dżęga się robi niebezpieczna, a ja tu muszę jeszcze zmieścić trochę książek. Artur Urbanowicz i jego Paradoks. Książka, która zaciekawiła mnie przede wszystkim blurbem.
I ogólnie takim opisem, pomysłem na siebie, że perfekcjonista, który jest doprowadzany do szaleństwa i w ogóle jakieś się dzieją rzeczy nadprzyrodzone wokół niego. Trochę mnie zawiodła jednak samym takim warsztatem i ogólnie podejściem do tego. Książka jest naprawdę gruba, jest momentami ciekawa, ale nie jest idealna. Na pewno dało się to zrobić lepiej. Jest to książka, myślę, przyzwoita, to jest dobre słowo. To jest fajne czytadło na, na jakiś tam, no nie, no nie wiem, no gdziekolwiek, kiedykolwiek. Fajne czytadło, ale no, no nie wiem. No, jak to powiedział Łona, autor raczej Nobla nie weźmie, ale ostatecznie nawet czyta się nieźle. Tak bym podsumował y, paradoks Urbanowicza. Nie wiem, może coś kiedyś jeszcze przeczytam od tego autora, ale... H G Wells, Wojna Światów, kolejny klasyk o inwazji Marsjan na Ziemię. Ja lubię takie książki, lubię odkrywać taką literaturę klasyczną, zresztą kuźwa ja się kreuję na jakiegoś, wiecie, znawcę, no to, to ja muszę czytać takie książki, tak, żeby mieć... Mieć respekt, tak? Podchodzę do kogoś i mówię, a czytałeś Wojnę Światów Wellsa? Nie czytałeś, no to co ty możesz wiedzieć o literaturze, chłopczyku? Zakładka mi wyszła customowa, znaczy customowa, po prostu dodawana. Wydawnictwo Vesper, bardzo fajne. Wydawnictwo Vesper, proszę obejrzyjcie ten odcinek, proszę odezwijcie się do mnie. Bardzo ładna okładka, bardzo fajna książka, w fajnym stylu, naprawdę mi się podobała, po prostu. Ale ja lubię też science fiction, więc dla mnie większość science fiction będzie raczej dobra. Dlaczego warto robić jedną rzecz naraz i dlaczego nie dokończyłem tej książki? Jest to takie, myślę, dość masło maślane, w sensie tutaj jest y, kilka perspektyw, które powinniśmy jakby traktować jednostkowo, tak jak sen, jedzenie, spacer i tak dalej. Y, autor chce nas przekonać do tego, że y, no, warto jakby się skupiać na czynności, którą robimy w danym czasie. I jakby ja się zgadzam, co nie, tylko no nie wiem, ja może się nie nadaję do takich książek samorozwojowych. Nie wiem w sumie czemu to kupiłem. No, książka idzie na sprzedaż. Ja nie, nie jestem po prostu fanem takich rzeczy. Paweł Zbroszczyk, Dar Anomalii, fantasy nowe, fantasy polskie, fantasy debiutanckie zdaje się. Bardzo myślę oryginalne, bardzo fajne, kreatywne. Nie wiem, no naprawdę super mi się to czytało. Jak nie przepadam za bardzo za fantasy, to to, to mnie urzekło. Paweł Zbroszczyk nie sponsoruje tego odcinka jak coś. Naprawdę, naprawdę przyjemne. Taki niezależny autor, który myślę, no ma pomysł na siebie i zdecydowanie widać, że zyskuje coraz większą popularność i się realizuje w tym, co kocha. Na sam koniec mam jeszcze parę książek naukowych. Mam Laboratorium Fizyki Jądrowej. Zapytacie się, czemu ty to masz? Ty jesteś fizykiem? Nie, nie jestem fizykiem, ale była za darmo, więc wziąłem. Książka dość stara, ale traktuję jako ciekawostkę, tak?
Może kiedyś będzie warta grube miliony. Dalej mam książkę do biofizyki. Nie wiem, co tu więcej powiedzieć, no. Dość, do, dość gruba i dość zawierająca sporo treści. Jak ktoś się interesuje biofizyką, no to, to tutaj macie czas na, <laughs> na screena i lecimy dalej. Dwa tomy krótkich wykładów z mikrobiologii medycznej i biologii molekularnej. Taka spoko seria ogólnie. No mi się te książki mogą przydać, bo ja ogólnie y, studiuję kierunek biologiczny, jakbyście nie wiedzieli. Diagnostyka bakteriologiczna, czyli y, wszystkie metody, jak rozpoznać bakterie, jak już jakąś znajdziemy. No tak, no wiem, że bakterie to tam mało kogo interesują, ale miałem pokazać książki, to pokazuję, tak? Diagnostyka bakteriologiczna pod redakcją Szewczyk. Spoko książka, pomogła wiele razy. I tajniki medycyny pierwszego kontaktu jako ciekawostka. Jest to fajne o tyle, że tutaj mamy jakby konkretny problem i mamy na niego pokrótce rozwiązanie i takie sugerowane jakby przyczyny, sugerowane odpowiedzi, więc to jest ta, trochę taka książka, taka medycyna w pigułce. To są takie pytania, które ludzie by wpisywali w Google'a, co nie? Tylko że one są tutaj wpisane w książkę. I to by było na tyle. Tak się prezentują moje wszystkie książki, chodźcie tutaj. Bardzo fajnie, że mogłem wam je pokazać. Ja część z tych książek będę sprzedawał, więc zapraszam na moje Vinted i tam będą niektóre z tych książek wystawione i będzie można je kupić jak normalny obywatel. Więc zachęcam chętnych do kupienia sobie książki od Nikodema Podstawskiego albo po prostu do kupienia sobie książki, bo wiem, że moje jakby tutaj, prawda, obecność to nie za wiele zmienia. No chyba że chcecie autograf, no to pewnie dam wam. To był special na pięć tysięcy subów. Książki. Dzięki książkom jestem tu, gdzie jestem. Bo jestem youtuberem książkowym. Czuję się, myślę, dumny. Wy też powinniście czuć się dumni, że jesteście częścią tego kanału. Nie wiem, co mam więcej powiedzieć. Dziękuję. Po prostu dziękuję. Bardzo się cieszę, że jest nas tyle. Jakby zrobimy to jeszcze raz. To samo. I mamy dziesięć tysięcy ludzi. To jest masa osób, ludzie. Nie chcę mówić, że nie sądziłem, że dojdę do tego momentu, bo każdy youtuber jakby chce dojść jak najwyżej, tak? Ale po prostu jakby jeszcze raz dziękuję każdemu, kto zdecydował się tutaj zostać i mam nadzieję, że kanał będzie szedł w kierunku, który będzie dla was interesujący. Tak czy inaczej, ja się z wami żegnam, muszę te książki jakoś odstawić na półkę. Tutaj zobaczcie w ogóle, jak one się na tej półce prezentują, choć też nie są y, idealnie ustawione.
Tak, wiem, jest tu bałagan. Tak, zdecydowanie powinienem posprzątać. Ale jest całkiem ładnie.
A tymczasem ja się z wami żegnam. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Pewnie wyszedł dość długi. Y, także trzymajcie się ciepło. Y, dzięki, że jesteście. Pijcie wodę. Pijcie wodę z kieliszka, żeby być fancy. Trzymajcie się ciepło. Cześć.